Jasna, Gatha Ahunavaiti, oracja w H trzydzieści, Zaratusztra ogłasza swoje przesłanie. Ludzie przybywali z bliska i z daleka, aby usłyszeć przesłanie Zaratusztry. Prorok, poeta, już na wstępie swej pieśni powiedział, że nie przyszedł, by wzbudzić strach w sercach ludzi, ale przynieść im radość i właściwe zrozumienie. Był jednym z tych wspaniałych ludzi niosących dobre wiadomości, którzy nie każą się wyrzekać czegoś i nie nakłaniają do porzucenia świata doczesnego, ascezy i wyrzeczenia. Niósł wiadomość o miłości do świata, a nie potrzebie porzucenia go i wycofania się z normalnego życia. Zaratusztra przekazał wiadomość, że chce, abyśmy żyli produktywnym, pełnym radości życiem na świecie i przynosili radość innym. Mówi nam, że ten świat jest przemieszany i składa się z bytów i istnień dobrych i złych. Objawia, co było na samym początku, w sferze mentalnej i duchowej. Mówi o tym, że duch dobra i duch zła współistnieją jako dwie przeciwstawne zasady rzeczywistości. A my musimy to pojąć rozumem, by móc dokonać właściwego wyboru. <clears throat> Ale nie pod przymusem czy z lęku, ale świadomie i rozważnie, z pełną wolnością wyboru, bowiem jest to rzecz wielka. Od tego zależy nasze szczęście, nasze i innych, i podstawowy wybór naszego własnego działania. Dlaczego dla prawdy? Dlatego dla prawdy. A ze względu na nasze własne szczęście prosi nas o to, byśmy dokonywali właściwego wyboru, aby być dobrym, a nie złym. Stojąc przed świętością ognia, symbolu Boga, jego ciepłej, świetlistej dobroci, zwraca się do swoich słuchaczy. Gatha Ahunavaiti H trzydzieści. O wy, którzy przybywacie, aby zdobyć mądrość. Obwieszczę wam przesłanie mądrego Stwórcy, hymny do Ahura, do Ahury i modlitwę mantry myśli dobrej, przechowującej świętą prawdę Asza i wspaniałą wizję świateł niebiańskich dostępnych przez wzniosłą prawdę.
Posłuchajcie uszyma swymi tych porad najlepszych, rozważcie je osądem jasnym, niech każdy wybiera wiarę swą z tą wyboru wolnością, którą każdy mieć musi w wydarzeniach wielkich. O wy, świadomi bądźcie przesłania mojego. Na początku dwa były duchy, bliźniacy jednocześnie żywiołowo działający, dobry i zły, w myśli i w słowie i czynie. Pomiędzy tymi dwoma mądry niech wybierze właściwie. Bądźcie dobrzy, nie zaś źli. I kiedy owe dwa duchy bliźniacze po raz pierwszy się spotkały, życie i niebyt ustanowiły. I tak będzie aż po kres istnienia świata. A wtedy dla czcicieli nieprawości najgorsze bytowanie. Zaś udział w najlepszej świadomości przypadnie tym, co prawość posiedli. Tutaj Zaratusztra odpowiada, opowiada o pierwotnym wyborze sposobu działania przez oba byty bliźniacze. Pierwszy akt wyboru ustanawia rzeczywistość, która odtąd będzie istotą świata. Świata dobro z jednej strony i niegodziwości z drugiej. Dwie przeciwstawne zasady. Jeden byt chętnie wybiera i przyjmuje niewłaściwą zasadę, bowiem prawda wydaje mu się niewłaściwa i nieskuteczna. Z konieczności wybiera więc najgorsze działania. Drugi odrzuca kłamstwo i wybiera prawdę i dobro. Dla niego jest to wybór trudniejszy, ale wybiera cały świat, jego dobro i piękno, a zatem jemu dane są najlepsze działania. Podobnie jest z tym, kto tutaj dokonuje wyboru w świecie przemieszanym. Jemu dane są niebiosa z ich pięknem i światłami odziane w szatę dobroci. Natura śpiewa mu o dobrycie, dobrobycie i życzliwości, a swoje dobre uczynki wykonuje zgodnie z planem Stwórcy, z wiarą w prawdę i słuszność. Prawdziwe życie w, w sprawiedliwości to taki wybór, gdzie człowiek dokonuje swoich czynów nie w oczekiwaniu nagrody, ale z, z doskonałością, z doskonałą wiarą w ich wewnętrzną wartość. Prawda i prawość wystarcza sama w sobie i nie wymaga uzasadnienia. Taki człowiek jest dobry, ponieważ słusznie i właściwie jest być dobrym. Werset piąty, H trzydzieści pięć, pierwotny wybór Ahura Mazdy i Angra Mainyu i jego konsekwencje. Spośród tych dwóch duchów bliźniaczych zły czynienie najgorszego wybiera. Najbardziej szczodry zaś duch dobra, w najtwardszy kamień odziany wybiera prawdę i prawość. Tak samo ci będą, co jak Ahura Mazda uczynią, przez prawe dzieła z wiarą w tę prawdę Następnie prorok mówi, że jeśli ktoś decyduje się to zrobić, złe rzeczy, czyni to, ponieważ myli się w swoim osądzie. Daje się zwieść, wierząc, że jest to dla niego bardziej korzystna i skuteczna droga. Gdy taka decyzja została podjęta, może być zgubiony, bowiem najgorszy umysł, a nie życzliwy umysł staje się jego przewodnikiem, a oszustwo i zniszczenie stają się jego ostatecznym celem. Werset szósty, H trzydzieści sześć, pierwotne zwiedzenie i jego skutki. <clears throat> Nie potrafili rozeznać właściwie demona czciciele pomiędzy dwoma tymi duchami. Przybyło do nich oszustwo, gdy decyzję podejmowali. I myśl najgorszą wybrali, wyruszyli przeto gwałt siejąc, aby życie na świecie unicestwić. Cóż więc należy czynić, gdy znajdziemy się między niegodziwcami, którzy dokonują złego wyboru, co czyni dobro słusznym? Zaratusztra powiedział, że prawda daje nam siłę i że dobry umysł daje nam prawo i siłę i możliwość jej użycia. Po raz kolejny zapewnia nas, że ludzkość nie została opuszczona bez wskazówek i pomocy. Atrybuty, emanacje Boga, jakimi są prawda, mądrość, dobrego umysłu, świętość oraz moc i co nie mniej ważne życzliwość, miłość i współodczuwanie, pomagają tym, którzy dokonali właściwego wyboru. I rzeczywiście w dniu poprzedzającym próbę te same atrybuty pomogą dokonaniu właściwego wyboru, aby osiągnąć oczekiwaną nagrodę. Werset siódmy, H trzydzieści siedem. Pocieszenie i wskazówki działania wyborów człowieka. Ku wspomożeniu życia i miłości Armaiti przybywa duch życzliwości i duch myśli prawej i prawdy Asza. Razem duchem świętej mocy Szatrawairja, myślą dobrą Wohumanach, aby duszę, co przez tę próbę przechodzi, z Tobą była, o Panie. Werset ósmy, H trzydzieści siedem. Los dobrych bytów. A gdy nadejdzie czas ostatecznej złym odpłaty, wtedy z Twego nakazu myśl dobra Królestwo Niebos ustanowi, o Ahurao, dla tych, co nieprawdę w ręce prawdy wydadzą. I tak prorok modli się za siebie i za wszystkich swoich słuchaczy, i za prawdę, i za całą ludzkość, abyśmy byli jak ci, którzy tworzą i dążą do doskonałości świata. Nadchodzi bowiem dzień, kiedy wszystko, co jest nieprawdą, znika, a prawda zwycięża. I zbiera się tych, którzy cieszą się dobrą sławą w pięknym miejscu dobrego rozumu i prawdy. Werset dziewiąty, H trzydzieści dziewięć. O doskonaleniu przez prawdę i mądrość.
Bądźmy jak ci, co świat ku doskonałości prowadzą. Niech Mazda i Duch Boski pomogą nam i przewodzą wysiłkom naszym poprzez prawdę. Człowiek myślący przebywa tam, gdzie mądrość ma swe mieszkanie. Werset dziesiąty, H trzydzieści dziesięć. Proroctwo końca walki ze złem. A potem podmuch zniszczenia dosięgnie nieprawdę. Zaś ci dobrej sławie przy, przy obiecanym domu przyjęcia doznają. Domu błogosławionym myśli dobrej, prawości i Mazda Ahury. Zaratusztra objawia, że prędzej czy później podmuch zniszczenia dosięgnie nieprawdę, ale nie jest to kara wymierzona przez Boga, ale naturalny skutek kumulacji nieprawdy, kiedy coś budowanego na fałszu i niegodziwości wali się w końcu jak domek z kart. To jak użycie w miejsce dobrych materiałów do budowy domu produktów podrobionych i fałszywych, udających wytrzymałe. Taki dom musi runąć. Taka jest cena próby oszukania rzeczywistości. Takie jest objawienie, byśmy przyjęli takie zobowiązanie prowadzące do naszego oświecenia, ale Zaratusztra prosi nas, abyśmy wybrali po oświeceniu refleksję jako podstawowy akt wiary religijnej. Oświecenie wiarą jest dopiero pierwszym krokiem ku odnowie świata. Werset jedenasty, H trzydzieści jedenaście. Wezwanie do rozważenia objawienia i krytyka kryteria zbawienia. O wy śmiertelni, rozważcie te wskazania. Przykazania, które Mazda Ahura dał ku szczęściu i boleści. Długie cierpienie udziałem złoczyniącego. Błogość zaś dla stronnika prawa, prawości Aszawabio, blask światła zbawienia dla prawych po wsze czasy.